Siemanko, z tej strony Pajdzio i witam was w pierwszym odcinku z Party Games, minigierek na Hypixelu. Pierwszy raz gramy na tym amerykańskim serwerze, bardzo popularnym w Stanach Zjednoczonych. Chodzi tutaj o to, w tych Party Gamesach, że będziemy przechodzić jakieś pełne etapy, na przykład jakiś parkour lub śnieżki, różne nam wyzwania dane i będziemy dostawali gwiazdki tam na lewo. O, na przykład teraz mamy pomalować ścianę jajkami i ten kto ten kto zdobędzie najwięcej gwiazdek, ten wygrywa. Tam na prawo są gwiazdeczki. Teraz na przykład mamy wyzwanie, żeby pomalować ścianę na swój kolor. Ja mam chyba żółty. No, dokładnie mam żółty. Musimy najwięcej punktów zdobyć. Na razie nie jesteśmy nawet w topce. Bo tak słabo rzucamy. Każdy nasz kolor z, zlewa albo niszczy. O kurde. Prawie, prawie. Byliśmy w topce przez chwilę, ale już nie jesteśmy i przegraliśmy tą minigiereczkę pierwszą. Jest tutaj sześć gier. O, teraz zabijamy zwierzęta na punkty. Świnie, krowę i kurczaki. Krowy dają najwięcej, z tego co wiem. O, są nawet też minusowe, jak się zabije. Złe. Dobra. Świnie zabijamy. Świnia zabita. Krówka. Krówka daje po pięć. To jest spoko. Trzeba uważać, żeby nie zabić złej. O kurde, zabiłem złą. Ja pierdolę. Przepraszam. Ale taki słaby jestem. O, za pięć. Krówka. Dobra. Na razie jesteśmy w topce. Przez przypadek znowu zabiliśmy coś złego. Krówka. Świnka, o. Krówka znowu do zabicia. O kurczę, chyba nie wejdziemy do topki. Chyba nie dostaniemy punktów za to. Ale dobra, kurczaki też pobijemy. Nie, przegraliśmy. Znowu. Wszystko przez te minusowe punkty. A szkoda. Wysoki poziom. A, teraz musimy stać na środku. Takie sumo. Zrzucanie się z platformy. Dostajemy tego kijek z knockbackiem. A, no. A nie, rybę dostajemy teraz. Kiedyś się dostawało kijek, ale teraz się dostaje rybę, z tego co widzę. I spychamy tutaj po kolei wszystkich. Na razie wygrywamy, ale co tam. Najwięcej się utrzymaliśmy na razie. Ale pewnie zaraz... Nie, no właśnie.
Dobra. Wszystkich zrzucamy po kolei. Na razie jestem pierwszy z jakimiś tam typami. O, już nie jestem. Natalia jakaś mnie zrzuciła. Natalia jest jakaś pierwsza. I Jackie. Kurczę, bardzo trudno się tutaj utrzymać, jak każdy cię spycha. Jest to bardzo trudne. Na początku byłem w jakiejś topce, ale już nie, nie będę, z tego co zauważyłem. Albo? No, utrzymaliśmy się. Dobrze. Trzecie miejsce, jedną gwiazdeczkę otrzymujemy. Jak widać. Teraz za zadanie mamy strzelać do zombie, z tego co widzę, chyba. Musimy zdobywać punkty. O, szybkie zombiaki dają chyba najwięcej punktów. Kurczę, dobra. Trafiliśmy zombiaka. Szkielety też sporo dają chyba. Się daje, ale słaby jestem w tą minigierkę. Jak widać. Bo pierwszy raz gram w te minigierki, jak coś to wybaczcie. Przyszłości się pod szkole. Te z, ze zbroją też chyba coś dają. Dobrego. Że tak szybko pędzą. O. Dobra, nie będziemy w topce, bo jesteśmy słabi. Szkielety dają po dwa. O, pięknie trafiony. Jak ktoś ogląda ten odcinek, to radzę szybko wyjść, bo tutaj jest pajacerka. Nie opłaca się tego oglądać. Mam tylko jedną gwiazdkę. Niestety nic nie zdobyłem, bo słaby jestem w to. O, warsztaty. Teraz trze- trzeba stworzyć coś tam. Jakieś przedmioty potrzebne. I dać je villagerowi. O. Motykę mamy zrobić. Dobra, żelazo. Rozwalamy, rozwalamy. Dobra. Wkładamy tutaj. Przepalamy. Jest. I tyle. I tworzymy nożyce. Dajemy. Szybko pędzimy. Dobra, teraz żelazne spodnie. Dobra, dobra. Lecimy. Uwaga. Jest. Kurczę. Chyba nie zrobiłem wszystkiego. Drewno, drewno.
Pajęczyna, pajęczyna, pajęczyna. Aj. Przegraliśmy. <clears throat> Za słaby byłem niestety. Teraz trampolina. Musimy skakać po punkty. Uwaga, i chyba najwięcej jest za czerwony blok. O. Chyba jeden punkcik. Trzy punkty. Jeden punkt. Dobra. Nie wiem, czemu mi nie zaliczyło teraz trzech. Znowu trzy punkty. Dobra, jeden punkt. O, booster. O. Ajajaj. Przynajmniej jedno, jedne dziesięć mobów zdobyłem. Jestem na razie pierwszy. Ale wiem, że stracę zaraz to prowadzenie. Jestem słaby. Dobra. Uderzamy, uderzamy, uderzamy klocki. Uderzamy. Oj. Dobra. Na razie jesteśmy drudzy. Aj. Dobra, przynajmniej jesteśmy drudzy. Tutaj widzę, że Natalia ma V I P a, więc ma jakąś chyba przewagę. A teraz super owca. Unikaj ogonów. Coś w stylu Snake'a z telefonów starszych. Gramy teraz Snake'a. Uwaga. Albo nie wiem, jak to się nazywało. Ale coś chyba takiego, coś w stylu tego Snake'a. Musimy uważać na pola. O kurcze. Dobra, na razie dajemy radę. Ale to się wydłuża po kolei. To się już chyba odpadł. Tego co widzę. Dobra. Koniec paliwa. Na razie piszę cały czas, że koniec paliwa owcy. Ale ona jest długa teraz. Ta owca nasza. Strasznie. O kurczę, i odpadliśmy. Ja pierdzielę. Ale słabo nam poszło. Strasznie w tą minigierkę. Dobra, jest to taki szybki odcinek. Jeszcze jedna minigiereczka i chyba będziemy kończyli ten odcinek. Jeszcze będzie opening z Ligi Legend. Jak otwierałem. Jakiś tam opening będzie. Dobra. Teraz mamy labirynt pająków. Przejdź przez labirynt, aby dostać się do wieży. Pośrodku unikaj zjeżdżania przez pająka ze sobą. Dobra. Szukamy środka. Tutaj mamy jakąś podpowiedź. Ale o kurde. Ślepy zaułek. O kurde, nie, pająk!
Dobra, trzeba jakoś to przejść, ten labirynt. Pająk nas już trochę uderzył. O kurde, uciekłem mu. Jednemu. Dobra. Jest, jesteśmy. Ukończyliśmy labirynt jako drudzy. I uwaga. Uwaga, uwaga. Trzech graczy ukończyło labirynt przez trzydzieści sekund. Moglibyśmy pi- być pierwsi, gdybym wcześniej się zaczął ruszać. Ale dobra. Już jesteśmy drudzy, więc jest nawet gites. Dostaniemy dwie gwiazdeczki i łącznie będziemy mieli pięć. Więc w sumie to nie jest tak źle, jak na początek mi się zdaje. Uwaga. Tak więc zobaczmy jeszcze, kto zostanie zwycięzcą i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ło, i drugie miejsce, jestem pokazany. No i fajnie. Natalia wygrywa. Później na drugim miejscu jest Narinial, a później Jackie. Tak więc dziękuję za obejrzenie odcinka. Zapraszam do oglądania moich innych odcinków. Do zobaczenia. No i cześć!